My life is like a wild river, river. I close my eyes and I see.
W listopadzie na rynku ukazał się debiutancki album zespołu Fairies zatytułowany Fairies Garden. Zespół powstał trzy lata temu. Tworzą go siostry Agnieszka i Małgorzata Findysz oraz nowojorski producent Michael Latham.
Fairies Garden to taki nasz pamiętnik i bardzo się cieszymy, że możemy się podzielić z publicznością efektem naszej trzyletniej pracy. Nasz tytułowy garden, czyli ogród, to takie przebicie się emocjonalne przez wszystkie fazy naszego życia.
Fairies Garden liczy jedenaście utworów. Płyta łączy różne gatunki muzyczne. Można na niej usłyszeć elementy klasyki oraz mocnego rocka, funku i rapu.
Producentem muzycznym jest Mike Latham, jest właśnie tutaj obecny, też razem z nami gra i śpiewa, z Nowego Jorku, a płytę wymasterował Peter Doll z Aftermath Studio Labs w Hollywood w Kalifornii. Oprócz tego w naszym projekcie mieliśmy ten taki zaszczyt, że gościć świetnego amerykańskiego, nowojorskiego perkusistę Roberta Robinsona, który wniósł super energię do naszego projektu.
Zaszczyt gościć.
Three of us came together in New York and uh, we created a very strong vibe. And I look forward to our future together and making more music.
Jako pierwszy powstał utwór New Me. Był to także pierwszy teledysk zespołu Fairies. Swoją premierę miał w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku.
Hey, how are you? You were there. I saw you. You look just like new you.
New Me był naszym premierowym teledyskiem, wyreżyserowała go Małgosia. Też wyszedł jakby z potrzeby serca i długo gdzieś się w nas kotłował, aby ujrzeć światło dzienne. Utwór przedstawia świat wróżek nas, pokazuje jakby jak siła marzeń może wygrać i poprowadzić człowieka w dobrą stronę i ukierunkować jego wizję, jego artyzm, jego postrzeganie świata.
I tak naprawdę to całe New Me to jest takie pierwsze zderzenie się ze sobą.
Na płycie znalazł się także utwór pod tytułem Never in My Life. Teledysk wyreżyserowała Małgosia z dedykacją dla swojej siostry.
Naprawdę chcemy, chcemy dzielić się miłością i pokazywać, jak ona może wspaniale odbudowywać i jak może mieć niesamowity wpływ na nasz świat i na to, że kiedy kierujemy się tym uczuciem, jesteśmy w stanie dużo wywalczyć.
And when they tell it's not fair, we'll say we can all agree. In the end, whose life will it be? I'm sure that you will agree. So please stop worrying, breathe. There are no monsters swallows above our head. Fiction is just happening, happening, happening.
Obrazy celowo się tak zmieniają bardzo szybko i dynamicznie, dlatego że tak wyglądało nasze życie. Było dosyć dynamiczne i jak pisaliśmy utwory, jak tworzyliśmy, jak jeździliśmy i byliśmy cały czas w takim pędzie podążenia za naszym artystycznym tchnieniem, to
<laughs> I też ważne jest to, że dla nas ważna jest droga, że ta droga, która zawsze ktoś może sobie powiedzieć, ojejku, idę tam, kiedy tam będę. A właśnie, żeby korzystać z tej drogi, która jest też bardzo ciekawa na co dzień, takie zwykłe, pozorne rzeczy, bo wiele rzeczy jest głównie kręcone z naszej prywatnej kamery.
potem się okazuje, że jednak to życie nasze potrafi być naprawdę kolorowe, a o tym zapominamy i jak warto liczyć te takie malutkie momenty, które składają się na całość.
Każdy ten utwór to była jakaś eksplozja miłości, przełamania właśnie tej bariery u nas w środku, gdzieś w klatce i kierujemy się zawsze miłością. No i to jest właśnie takie piękne, fajne. Trochę bolesne, ale fajne.
Siostry Findysz pochodzą z Krosna. Między innymi na krośnieńskim rynku nagrywany był klip do piosenki Pink Panther.
You gotta keep it, 'cause this thing will make you alive.
And if I gotta get by, I get the feeling why I can't cry, even when I can't afford to lose or be abused.
To jest nasza płyta Fairies Garden, którą możecie sobie Państwo pięknie otworzyć i jest magic w środku, jest przełamanie kolorów.
Tak. W środku jest też e, plakat, e, z tyłu są teksty wszystkich utworów, gdzie e, można na bieżąco wiedzieć, o czym śpiewamy.
We came here to make you dance, so what's it gonna be?